Siemanko, słuchajcie, kolejny odcinek z Valhalli. Jak zauważyliście, pewnie Cyberpunk się za bardzo nie przyjmuje. Taki jakiś trochę nudnawy jest. Tak więc myślę, że wrócimy do Valhalli w międzyczasie. Ja tutaj sobie porobię te wszystkie te poradniki, które chcę robić. No a tymczasem po kolei zrobimy sobie, wiecie co, w tym odcinku wyczyścimy Winlandię. Mamy do końca 2, 4, 6, 6 tajemnic. No tak więc lecimy. Lecimy dalej.
Over the waves we sail.
Quite a number you've taken.
Już.
<laughs> It was not me alone. My friends and I won them. We call ourselves the Toothbreakers. Sadly, we were separated by a beast of a kind we have never seen. In one fell swoop, it tore our group apart. We are supposed to meet here to hunt that creature before returning home. And so, I wait.
Wait in safety, then.
Safe travels, and watch the woods. Over the waves we sail, cutting the ocean skin.
No okej.
And when the dawn arrives, the time for hunt begins.
Czyli, że co?
They are making me wait quite a while.
No i że gdzie ja mam ich szukać? Jakieś coś? Podpowiedź jakaś? Chociażby w którą stronę? Cokolwiek? Dawaj, dawaj do góry. Sprawdzimy gdzieś tutaj się rozejrzymy.
Stretch your wings, Sunan.
No nie, tu już jest koniec mapy. Co, oni gdzieś się schowali, czy co? Chyba że miałbym szukać po zwierzakach mniej więcej, czy co? Co, ja leżę? No ładnie. Dobra, tu są wilki.
Nie wiem, dobra, może gdzieś tam kiedyś przy okazji ich... <laughs> Okej. Gdzieś tam może kiedyś przy okazji ich znajdę. Tymczasem zerknijmy na kolejne zadanko. Tutaj. Może tam to się samo gdzieś rozwiąże w połowie drogi. Jeszcze jakiś tu był chyba. W ogóle trzeba pozbierać trochę skóry i żelaza, żeby wykupić wszystkie sprzęty tutaj z tej Vinlandii, że tak powiem. Finlandii. Tam jest jeszcze chyba jakaś włócznia chyba była, coś takiego. A tak w ogóle ile ja tutaj mam tego wszystkiego? 76 żelaza. No, można się... To ty co? To ja ci zrobiłem. 76 żelaza, to nam się przyda, tak myślę, gdzieś ze stówka, 150. I powinno być już wystarczająco, żeby wszystko kupić. Co to? Dobra. Kurczę, zmieniłem klawiaturę, bo na starą wylałem sobie yerbę. I teraz mam akurat alt nie w tym miejscu, co był wcześniej i tak mi się dziko gra trochę, ale... O, żelazo. Ale to kwestia przyzwyczajenia.
A lonely end.
Co?
Luck skipped his turn.
A może to jest jeden z tych gości?
Take you back to Newhaven. A tall ask for a corpse.
Na wschód stąd, idąc wzdłuż wybrzeża. No co jest? Aha, nie tu. A to do niego pewnie, no. Dobra, dawaj go na plecy. Coś tu jest ciekawego jeszcze? Nie.
You have some weight on you.
Ta czytajka i nic więcej. Dobra, a jak stąd wyleźć? Tu chyba. No, dawaj, dawaj. I to jest gdzie? W tamtą stronę.
Ups. Dobrze, że on z takim ciężarem potrafi tak skakać. Dobra, wiecie co, no nie będziemy tutaj przynudzać. Ja do was wrócę, jak już dojdę na miejsce po prostu, także widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy prawie na miejscu. Tak swoją drogą, słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, jest na Steamie teraz jakiś, nie wiem, czy to tydzień, czy w sumie no, kilka dni chyba, bo do 9 jest, ja nie pamiętam, czy od 4 chyba się zaczęło.
Brother? Brother!
A to on.
<laughs> Brother! You should have listened to me. You have always been too selfish, reckless. Even Mother said so.
Blame not the adventurer, for the pull of Bloodsong can tempt even the gods.
Where do I go now? Without you to guide me? What should I do? Lost. I am lost.
Remember your brother and all that he is. Bring home his tales and let his legacy be grown. That is all we are. Words and song.
I will hone my bowcraft, and he will smile upon me from above. He will be proud.
No, Eivor psycholog, proszę bardzo.
Thank you for bringing him back.
Spoko.
Thank you.
No, wracając co do Steama, jest dużo gier teraz w wersji demo dostępnych i już powiem szczerze, przeleciałem wszystkie te gry tam mniej więcej, które w sumie bardziej więcej niż mniej, które są dostępne i wybrałem kilka po prostu jak według mnie ciekawych tytułów, które można przejrzeć, można zagrać.
The best hunter ever. Just like
Tak więc teraz pojawi się kilka filmów właśnie z tego typu rzeczami, z tego typu grami. A nuż coś wam się spodoba, może mi się coś spodoba i po prostu kupię pełną wersję, zrobimy z tego sobie serię, także można się temu przyjrzeć. No a tymczasem polecimy tutaj, może zróbmy to zadanie. Dobra, i to będzie w tamtą stronę. Tutaj jest jakaś jaskinia jeszcze, do niej też trzeba wejść, ale to za chwilę. No a z tego, <clears throat> właśnie, z przyzwyczajenia konia próbuję wzywać, a to przecież nie ten rejon. No ale trudno, trzeba z buta się trochę też nabiegać. Co to tam?
Fly up, Arne! You can do it, pet! Come on!
<laughs> Co tam?
Dropped something?
Good old Arne, my beloved pet, fell down. Well, flew his way down below. Now the poor thing is stuck. I cannot seem to encourage my Arne to fly back up. Looks like we still have a long way to go. Arne!
No, że ten. No.
Cannot fly. I will have to lead it back up.
Watch out for his affections. Arne is the fiery sort, loves to give kisses. Please don't kill him if he pecks you a bit.
No chodź, chodź. Trollololo, dawaj. No chodź, Gamoniu, dawaj. Gdzie ona jest? A tu, dobra.
Your voice is beautiful, Arne. Thank you for bringing Arne back into my arms. Now I would like to repay your kindness. Now I have what is left of Arne's family. Unfortunately, they didn't survive their training quite as well. Try it. They're quite delicious. I guess I will go back to my friends, the Toothbreakers.
<laughs> Okej.
I hope they still wait for me at the port. Come on, Arne. Let us take flight.
A winged companion is a boon.
Pieczony indyk, o proszę. Dobra. <clears throat> Lecimy do jaskini jeszcze, zobaczymy, co się tutaj kryje. W ogóle jest kilka takich tych niebieskich znaczników na mapie, w Anglii akurat. Znaczy się, są na mapie jako tajemnice, że jeszcze na przykład jednej mi brakuje, ale nie ma nigdzie niebieskiego znacznika na mapie. I teraz, kurde, nie wiem, czy to jest błąd, czy po prostu ja musiałbym wszystkie krzaki posprawdzać, całą mapę jeszcze raz zwiedzać, szukać tego jednego po prostu, bo może się, nie wiem, jakoś nie pokazał, czy o co chodzi. Jak wiecie, o co chodzi, to dajcie znać, bo to ułatwi mi robotę i zaoszczędzi sporo czasu na szukaniu tego badziewia. Dobra, czy to jest takie po prostu takie nic, takie przejście po prostu? Chyba tak. Tu nic nie ma. A nie, jednak coś tu się dzieje. No. <laughs> Co to?
Ups. Dobra. Taki kawał po żelazo, no cóż. Czy tutaj coś było? Nie, chyba nie. Dobra. Sprawdźmy, czy coś jeszcze tutaj mamy. No to już chyba będzie wyjście. Od razu mi się The Forest przypomniało to. Wiecznie w jaskiniach. Co to? Aha, dobra, wyjście mamy. No dobra, no to myślę, że wypływać, w sensie tutaj się kręcić nie ma już za czym. Chyba. Dobra. Do kamieni najbliżej, więc zróbmy może tutaj te kamienie. O właśnie. I na koniec będzie jeszcze jedno zadanko do zrobienia. I Vinlandia będzie skończona. W Anglii już też mam generalnie wszystko odsłonięte. Biegałem tam dość, dość długo, żeby wszystkie te znaczniki poodsłaniać, żebym wiedział po prostu za czym i kiedy pójść tak naprawdę. Żeby nie marnować właśnie czasu. Trochę mi to <laughs> zajęło, no ale przynajmniej jest temat z głowy. Można sobie spokojnie odcinek zaplanować w jakiś taki sensowny sposób. Dobra, widzę trochę to jest, kawałek jednak jest tam. Zastanawiam się w sumie nad tymi wszystkimi, tam można jakieś w sklepie kupić jakieś dodatkowe misje do Valhalli i powiedzcie mi, czy ktoś z was z tego korzystał, czy to jest na zasadzie jednego questa dodatkowego, czy na czym to polega? Zastanawiam się, czy się opłaca to kupić w ogóle, czy to kupić przede wszystkim. No bo zawsze to jest dodatkowy jakiś materiał do gry, po prostu jakaś ciekawa historia pewnie. No chyba że jest to tak jak mówię, no jakiś jeden quest czy coś takiego, no to się kompletnie nie opłaca, bo kosztuje tyle samo co sama gra, więc trochę byłoby bez sensu. No dobra. Co my tutaj mamy?
Takie coś.
Here I, Brendan of Clonfert, servant of our Lord, to make my final inscription before this holy fount of light. My journey is ended. For 2 and some years have I heeded the inner voice of my Lord, and followed it to this place, to receive his word. I have seen the gate with its ancient markings. I have heard the voice of his angel calling me beloved. Yet the way did not open. His voice yet calls to me still, in blissful forms torturous to me. Yet the way remains closed. My way forward is uncertain.
<laughs> Okej. Wydaje mi się, że tak gdzieś z góry trzeba, przynajmniej tak to wszystko jest ułożone i chyba... Albo gdzieś... Nie no, tak to raczej nie. Na pewno muszę coś przesunąć, a najpierw chcę w ogóle jakiś punkt zaczepienia znaleźć. No, góra, góra, góra. Okej, i może tutaj nie. No tu też.
What do you see?
No nie, z daleka też nie. O, tutaj coś może w ten deseń. Dobra. Zabierzmy ten kamień.
Show me what lies ahead.
Tu jest jeszcze jeden kamień.
Go, my eyes.
To i to. Dobra, no spróbujmy wejść gdzieś tutaj na to. Albo w drugą stronę. Chociaż nie, wygląda na... Wow.
Cast about this land, my friend.
Pytanie, czy ja mogę to zrobić ptakiem, czy nie? <laughs> Dobra, teraz usłyszałem, jak to zabrzmiało. Nie no, chyba nie. Trochę głupio by to było. O. O, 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 o. Jest, mamy to. Elegancko.
There is a force here, invisible.
Cyk. Dobra. Ogarnięte. Kolejna rzecz. A, i tu jest ta sama sytuacja, właśnie. Jedno zadanie, drugie zadanie, a mamy trzy tajemnice. A byłem już wszędzie, wszystko odsłoniłem. No i pytanie właśnie, czy to jest jakiś błąd, czy po prostu gdzieś muszę się bardziej postarać, żeby coś znaleźć, także no kurde, nie wiem. No ale dobra, to ja lecę do tego zadanka i w takim razie widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy na miejscu. I tu widzę, będzie jakaś zadyma chyba. Mam przynajmniej taką nadzieję. Bo tutaj jak na razie spokój wszędzie.
A camp overrun with bears.
Okej. Siema niedźwiadki. Ale mnie dziabnął.
Trafię go tam? Udało się. Dobra. Strzały elegancko. Który tam się nie może ruszyć? Kto tu do mnie gadał? Skrzyneczka elegancko. Dobra. Co to, niedźwiedź do mnie mówił? A ten się tu schował.
You are safe now.
Thank you. Thank you, kinsman. I was so helpless against them. I even tried to use a key I found as a weapon, but the brute swallowed it. Now I will never know what that key unlocks.
How did you come to be stuck here?
My friends, the Toothbreakers, were with me, but we were separated when I went searching for what my key might open. I ended up snooping around that abandoned camp, and that's when they showed up. Bears! So many bears. Oh, I must catch my breath.
<laughs> No i dobra, ogarnięta sprawa. Co my tu mamy? <laughs> Okej, dobra. <laughs> Szkolenia niedźwiedzi bojowych wymkną się spod kontroli, okej. <laughs> No i dobra, gitara. No i co teraz? Jedno to zadanie. Spróbuję jeszcze raz się wokół tego zadania pokręcę, zobaczę co i jak. Z 5 minut temu poświęcę. No i to tyle. Ostatnie zadanie tutaj, drugiego nie ma. Jeśli wiecie, gdzie tu może być to jakieś zadanie, to dajcie znać, to przyjdę, sprawdzę. No bo bez kitu nigdzie tutaj nie ma żadnego zadania. A są jeszcze dwa do zrobienia teoretycznie, tak więc coś tu jest nie halo. Dobra, idę się rozejrzę i jak już mniej więcej określę, co się dzieje, to wtedy do was wrócę.
In the eye.
Arne, you are going to do just fine. Your skills will help us in the battle ahead. He will, right?
Yes, sure. Over the waves we sail.
Okej, czyli ona przyszła z powrotem.
What?
A i to jest ten, dobra.
What?
Czyli wystarczyło wrócić do niego.
No! Is that...
He is in the halls now.
I am sorry, Frey. He died by prey, but he will rest a hunter. Over the way. Good stranger, thank you for your help. I heard what happened. We are just about to set off on our grand hunt for the fearsome beast. If the thirst of the hunt itches your throat, will you join us? Into the unknown we go. Join us, kinsman. This beast bested us last time.
No i dobra.
We should be on our guard.
Coś czuję, że tą bestią będzie właśnie jakiś kurczak <laughs> albo coś takiego. No, także jeżeli chodzi o to zadanie, to wystarczy do niego wrócić po prostu, jak się zrobi tamte, jak się znajdzie tego trupa i tutaj tego potwora się tam pomoże go ogarnąć, to wrócić wystarczy do tego gościa z toporem i zadanie się samo, że tak powiem, rozwiąże.
Tracks. There is no mistaking it. It came from the same creature that attacked us.
Właśnie brakuje tutaj w tej grze więcej takich na przykład zadań jak to. Na zasadzie jakiegoś, nie wiem, większego zwierza czy coś takiego. Takich legendarnych, o, albo takich półlegendarnych, wiecie, żeby mimo wszystko było jakieś wyzwanie. I żeby było trochę tak, no, ciekawie, jeśli chodzi o to polowanie, bo tutaj zobaczymy, co to będzie. Pewnie jakieś wilki czy coś standardowo. Idzie, idzie. Albo idziemy do jaskini niedźwiedzia. Tam już jest wilk.
Can you hear it?
O.
It's close. I feel it.
Jakaś panteropuma, coś takiego.
Won't take long.
Co to jest?
There it is! God, it's even more ferocious than before.
No jeszcze ją zabił, no bez jaj.
Good fighting! Ah, what a beast we felled! You show true grit out there. Thank you for joining our hunt.
Predator or prey, you are what you choose to do.
Dobra, pytanie, czy ona musiała zginąć, czy nie?
We are done here. If we ever meet again back on familiar ground, you are welcome to join us.
Chyba do ciebie już teraz. No dobra. Temat załatwiony. Jest to coś ciekawego?
Żarcie. Nic więcej. Dobra. Czyli ostatnie tajemnicze zadanie zostało. Wioska tych smerfów jest tutaj, więc teraz do sklepu czas kupić co się da, jeśli już mnie stać. No i dobra, sprawdźmy, czy mogę kupić resztę, czy nie. No.
Skana. Ne aonhà:'a tioiánere.
55.
Aiá:wens aiesaia'takéhnha'.
No i gitara, dobra. To już są zużywalne, że tak powiem, rzeczy.
I will see you later, friend.
Dobra, w sumie nie wiem, po co mi to teraz, no ale tak dla zasady po prostu. Jak i tak już wszystko... Obrażenie od silnego ataku wzrasta przy parowaniu. No i buciory. Pokażmy to. Dobra, no i tak wygląda pełny. Wejdźmy może gdzieś wyżej, żeby to wszystko było widać jakoś w miarę normalnie. Tak po indiańsku. No. Więc tak wygląda pełny strój tutaj z tej Vinlandii. Z bronią, z łukiem i tak dalej. Takie. Bez żadnych specjalnych umiejętności, wiadomo. Czy tam skilli. No także to by było na tyle. Mówię, jeżeli jeszcze jest kwestia tego jednego zadania, fajnie byłoby je zrobić, tylko no nie wiadomo gdzie jest. Więc zobaczymy. Później może się uda jakoś coś wykombinować w tym temacie. No a tymczasem to będzie wszystko, także dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnym filmie, także trzymajcie się. Cześć!